W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezu, oddaję Tobie moje ego. Świadomie, dobrowolnie i całkowicie tu i teraz. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja pierwsza. Pan Jezus skazany na śmierć. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Oddaję Tobie, Jezu, moje ego, które nieustannie osądza i oskarża. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Oddaję Tobie, Jezu, moje ego, które odrzuca krzyż, trud i cierpienie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja trzecia. Pan Jezus upada po raz pierwszy. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Oddaję Tobie, Jezu, moje ego, które powala innych, sieje zgorszenie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czwarta. Pan Jezus i Maryja. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Oddaję Tobie, Jezu, moje ego, które jest tak niewdzięczne wobec serca niepokalanej. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja piąta. Szymon z Cyreny przymuszony, by pomóc dźwigać krzyż Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Oddaję Tobie, Jezu, moje ego, które buntuje się i nie chce pomocy innych. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja szósta. Święta Weronika ociera twarz Panu Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Oddaję Tobie, Jezu, moje ego, które jest niewdzięczne za pomoc innych.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja siódma. Pan Jezus upada po raz drugi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Oddaję Tobie, Jezu, moje ego, które ufa sobie, a nie Tobie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja ósma. Pan Jezus pociesza płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Oddaję Tobie, Jezu, moje ego, które nie chce pocieszać. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dziewiąta. Pan Jezus upada po raz trzeci. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Oddaję Tobie, Jezu, moje ego, które powala innych każdego dnia.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 10. Pan Jezus z szat obnażony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Oddaję Tobie, Jezu, moje ego, które odziera bliźnich z godności dzieci Bożych. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 11. Pan Jezus przybity do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Oddaję Tobie, Jezu, moje ego, które przybija Ciebie chwila po chwili do krzyża. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 12. Pan Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Oddaję Tobie, Jezu, moje ego. Niech umrze we mnie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 13. Pan Jezus złożony w ramiona Maryi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Oddaję Tobie moje ego, Maryjo. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja 14. Jezus złożony do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Oddaję Tobie, Jezu, moje ego, a Ty daj mi, Jezu, Twoje życie, Twoje serce, Twoją miłość. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chcę być Twoim ziarnem, Abyś mnie stał. Chcę być Twoim chlebem, abyś łamał mnie. Chcę być winnym gronem, abyś mnie wytłoczył. Chcę być Twą oliwką, abyś zmiażdżył mnie. Im ja będę mniejszy, Ty będziesz większy. Taki mały będę kochał Ciebie. Gdy ja będę niczym, Ty będziesz wszystkim. Chcę miłością stać się w Twoim sercu. Odpocznij we mnie, umiłowany mój. Moja miłości, moje wszystko. Odpocznij we mnie, mój ukochany. Wejdę w zmartwychwstanie, nie spostrzegłszy śmierci.